No więc proszę Państwa, Europejski Kongres Gospodarczy, wszak gospodarka tutaj niezwykle istotna, więc sobie rozmawiamy, spotykamy się z ludźmi. Oni sami ze sobą też się spotykają, którzy o gospodarce dyskutują i zastanawiają się, jak ta polska gospodarka mogłaby w przyszłości wyglądać. A niewątpliwie ta jej przyszłość zależy od tych młodych, od tych z werwą, od tych z energią, od tych z fantastycznymi, czasami szalonymi pomysłami, którzy próbują wprowadzać innowacje w polskiej gospodarce. A jeśli Państwo słyszą o innowacjach, jeśli Państwo myślą o młodej energii w polskiej gospodarce, to Państwo widzą jedno imię i jedno nazwisko. Umówmy się, Jarosław Sroka. Dzień dobry, Jarku.
Dzień dobry, witam Państwa, witam Panowie.
Jeden z autorów fantastycznie rozwijającego się na antenie Radia 357 projektu, podcastu, audycji. Przypomnij proszę, kiedy cię można słuchać?
Można nas słuchać zawsze w środę o 21:00.
A przy okazji Jarek jest także członkiem zarządu KI Next, jak Kulczyk Investments Next.
Dokładnie.
Jest także koordynatorem programu Incredibles. Co dla ciebie w ogóle znaczy obecność w takim miejscu jak Katowice, w takim momencie, wiesz, no umówmy się, na kongresie, który nie jest po prostu jednym z wielu kolejnych kongresów. To nie jest największy kongres w Polsce, to jest największe tego rodzaju spotkanie w tej części świata.
Dokładnie, ono z roku na rok jest coraz większe. W tym roku chyba jest pobity rekord frekwencyjny, ponad 14 tysięcy osób. To słyszałem, powtarzam. Natomiast ja mam taką własną definicję tego typu imprez. Ta część merytoryczna, i wiem, że się mogę niektórym narazić, jest nieco wtórna, ale tutaj w ciągu godziny załatwia się więcej niż w ciągu 6 miesięcy na przykład w Warszawie, bo wszyscy tutaj są, wszyscy są otwarci na rozmowy, można w przeciągu kilku minut załatwić 3-4 sprawy, których wcześniej nie udało się, bo były wałkowane niemiłosiernie ze względu na niemożność zgrania kalendarzy kilka miesięcy.
Wszyscy są, tak. Między jedną kawą a drugą szklanką soku malinowego pewne sprawy się załatwia zwyczajnie dużo łatwiej. A na ile tego rodzaju spotkania, na ile Europejski Kongres Gospodarczy to jest, wiesz, spotykają się tutaj stare wygi po prostu biznesu, ci, którzy są w gospodarce od lat, nie wiem, ciężki, duży przemysł. Katowice każą nam myśleć, że to być może tego rodzaju rozwiązania. A na ile to jest miejsce dla młodych startupowców, dla tych, którzy mają fantastyczne pomysły, w ogóle nie mają kasy, ale wiedzą, że ich pomysł jest na tyle fajny, że zrobi rewolucję.
No, za to się szczególne podziękowania należą Wojciechowi Kuśpikowi, twórcy EKG, dlatego że Wojtek zauważył, że ten świat ma nieco więcej wymiarów i poza tymi starymi wygami, o których wspomniałeś, są też ci, którzy Młodzi duchem lub ciałem, ale jednak stawiają pierwsze kroki w biznesie. Dzisiaj technologia pozwala na budowanie globalnych przedsiębiorstw w zupełnie inny, szybszy sposób. I tutaj chcą się pokazać, chcą się wkręcić w dobrym tego słowa znaczeniu w to miłe towarzystwo. Chcą pokazać to, z czym przychodzą, a przychodzą często z projektami, które mogą odmienić nasze życie. I dzisiaj byłem świadkiem kilkunastu prezentacji, spośród których wybierzemy tych najlepszych, którzy dostaną nie tylko laury, ale i być może pieniądze na dobry start.
A nie jest tak, drodzy panowie, że to starsze pokolenie, te stare wygi biznesu, z ogromnym doświadczeniem, ale też z kapitałem, który stanowi o przewadze. Przecież no, często tak jest, że nie wystarczy wpaść na dobry pomysł, trzeba znaleźć na to finansowanie. Coś właśnie na start. Nie jest tak, że te stare wygi w zasadzie są za utrzymaniem takiego status quo, takiego zabetonowanego rynku i technologii, i produkcji, i rozwoju, bo jest to po prostu wygodne.
Nie do końca. Mam wrażenie, że dojrzali menadżerowie i właściciele mają duży problem w postaci wyzwania, jakim jest zmiana technologiczna, rewolucja technologiczna. Nie nadążają.
Czyli po pierwsze myśl jest istotna, tak?
Tak, oni doskonale wiedzą, czego nie wiedzą i ci młodzi wnoszą to, czego im często nie wypada robić albo po prostu nie potrafią. I dopiero z połączenia takiego synergicznego, tego doświadczenia, tego mistrza i czeladnika bardzo często rodzą się fajne rzeczy.
I tego entuzjazmu. Mhm.
I tego entuzjazmu
Ale jak to działa? Bo często słyszymy to słowo, laikom pewnie być może nie bardzo się kojarzy startup. Jak to działa? No, załóżmy, że jest młodziutka firma założona gdzieś pod prywatnym adresem przez młodych ludzi albo właśnie w przysłowiowym garażu, tak jak powstało, jak pamiętamy, Apple.
w garażu.
No i co? I oni mogą liczyć na doradztwo, mogą liczyć na pieniądze?
Mogą liczyć na jedno i na drugie, dlatego że powstaje bardzo dużo programów wsparcia tego typu przedsiębiorców. To jest ich wielkie szczęście dziejowe, bo wcześniej przedsiębiorcy zakładający tradycyjne przedsiębiorstwa nie mieli tyle możliwości konfrontowania swojej wiedzy z innymi.
No nie było się na początku lat 90. po prostu od kogo nawet uczyć, no.
Nagle się pojawiły pieniądze, czyli fundusze tak zwanego wysokiego ryzyka, które są gotowe na zasadzie trochę takiej rosyjskiej ruletki postawić na tych, którzy dobrze rokują, a czy wyjdzie, obstawiają te zakłady. I w końcu są ci aniołowie biznesu, którzy zarobili już swoje i są gotowi tym młodym pomagać czynem i myślą.
Czy jest jakiś adres, dobry, pod który można się zgłosić, będąc właśnie na etapie tworzenia takiego startupu, będąc na etapie marzenia?
Tych adresów jest bardzo dużo, dlatego że konkursów organizowanych z myślą o startupach, z myślą o tak zwanej akceleracji, budowie kompetencji młodych przedsiębiorców jest bardzo dużo. Ja oczywiście znam jeden, czyli Incredibles, najlepszy program mentoringowy dla młodych przedsiębiorców. Zapraszamy zawsze. Tutaj dzisiaj wybierzemy tych, którzy między innymi trafią do naszego programu i których przez kilka miesięcy będziemy bardzo wszechstronnie, bezpłatnie wspierać.
I kiedy Jarek mówi, proszę Państwa, tutaj dzisiaj, to ma na myśli tutaj i dzisiaj. To znaczy tu się to po prostu dzieje, tu się nie tylko o tym opowiada.
To już za godzinę się wydarzy i będziecie panowie tego świadkami.
Mhm. Powiedz mi proszę na koniec jedną rzecz, bo zastanawiam się, co mogłoby nam tę innowacyjność, ten nasz ekosystem trochę usprawnić. Kiedyś Zbigniew Jagiełło, wówczas prezes największego polskiego banku, powiedział mi, że być może należałoby ułatwić możliwość upadania w Polsce. To znaczy, by to nie był koniec kariery biznesu, by to nie był koniec młodych ludzi. Czy w Polsce łatwo się upada po to, by się potem podnieść?
My nie lubimy upadać. To jest chyba nasza cecha narodowa. Po pierwsze, upadek traktowany jest jako dotkliwa porażka. Z drugiej zaś strony nie jako kolejna lekcja, która nas tylko wzmacnia. I mamy jakąś taką naturalną, narodową awersję do ryzyka, czyli te pieniądze na najbardziej ryzykowne projekty są wciąż bardzo szczupłe i tu jest chyba odpowiedź na twoje pytanie, co trzeba zmienić.
A oni tam w tej Dolinie Krzemowej uwielbiają upadać i to nie jest żadna ujma, tylko tak jak powiedziałeś, to jest po prostu świetna lekcja.
No niektórzy nawet mawiają, ja się chyba z tym do końca nie zgadzam, im częściej upadasz, tym jesteś potem lepszy, lepiej zahartowany w biznesie.
Ja uwielbiam słuchać tego rodzaju opowieści o tym, jak my jesteśmy dobrzy, jak sobie świetnie radzimy. Dlaczego by, proszę Państwa, nie mówić o samych sobie dobrze, więc korzystajmy z tej okazji na koniec. Czy ty w istocie widzisz jakiś taki, no wiesz, w nas gen przedsiębiorczości, w dodatku takiej kreatywnej, innowacyjnej, pomysłowej przedsiębiorczości w nas Polakach?
Widzę, bo on był de facto w nas pielęgnowany przez wiele, wiele lat. Dlatego, że dzisiaj rozmawiając o różnego rodzaju kryzysach, można złośliwie się uśmiechnąć i powiedzieć, nie takimi kryzysami mieliśmy do czynienia w Polsce. Jesteśmy zaprawieni w różnych nieprawdopodobnych sytuacjach i radzimy sobie z tym zupełnie przyzwoicie. Chcemy się uczyć i chcemy się dzielić tym, co mamy i to pozwala tym młodym myśleć o tym, że mogą skutecznie zmieniać świat.
Dziękujemy bardzo. Jarosław Sroka, członek zarządu KI Next, był naszym gościem. 7 minut, proszę Państwa, do godziny 17. Tu Radio 357.